Nowe odcinki jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony pojawiają się w T V P jeden w niedzielę. Teraz do sieci trafił zwiastun czwartego epizodu zapowiadający, co się wydarzy. Czy jedna z uczestniczek, Agata, zrezygnuje z dalszego udziału w show? Rolnik szuka żony, sezon jedenasty, odcinek cztery. Emisja w niedzielę szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w T V P jeden. Co się wydarzy? Zwiastun. Kiedy i gdzie oglądać nowy odcinek programu Rolnik szuka żony? Wierni widzowie doskonale znają odpowiedź na to pytanie. Premierowe epizody T V P jeden emituje w każdą niedzielę o godz. dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Powtórki z kolei są dostępne online, za darmo można je zobaczyć na platformie W O D T V P kropka P L. Uczestnicy jedenastej edycji to Agata, Wiktoria, Sebastian, Marcin i Rafał. W poprzednim odcinku prowadząca Marta Manowska poprosiła ich o ostateczne wybory. Tym samym odbiorcy poznali kandydatki i kandydatów, którzy odwiedzą bohaterów w ich gospodarstwach. Czwarty odcinek, który zostanie wyemitowany w najbliższą niedzielę szóstego października, upłynie więc pod znakiem wizyt i dalszego zapoznawania się. W sieci pojawił się zwiastun nowego epizodu. W pewnym momencie z ust jednej z pań padają zaskakujące słowa o rezygnacji z dalszego udziału w programie. Agata z Rolnik szuka żony jedenaście zrezygnuje z programu? Agata z programu Rolnik szuka żony jedenaście to pięćdziesięciosiedmioletnia rolniczka, która zgłosiła się do programu, by odnaleźć bratnią duszę. W wizytówce podzieliła się z Martą Manowską poruszającym wyznaniem, niedługo po zamążpójściu została wdową i sama musiała wychować czwórkę dzieci. Przed kamerami Agata chętnie czytała nadesłane do niej listy, a finalnie do dalszego etapu zaprosiła trzech kandydatów, Macieja, Ireneusza oraz Mirosława. Bohaterka nie kryła jednak, iż jest lekko rozczarowana. Po etapie pierwszych randek i wspólnych aktywności do domu wrócił Maciej.
Na filmiku promującym nowy odcinek Szasz wprawdzie widać, jak Agata podejmuje gości, ale też wypowiada zastanawiające słowa. Wcześniejszy wybór Agaty odbił się szerokim echem w mediach. Rolnikowi, fani w komentarzach zamieszczanych w mediach społecznościowych chętnie dzielili się swoimi przemyśleniami w tym temacie, pisząc: Żaden nie pasuje, to świetna kobieta, potrzebuje uczucia, zrozumienia, a tu jeden już się dopytuje, co zrobi z gospodarstwem, drugi ma dziwny żart, czas pokaże.